Dzień dobry Państwu, Paweł Loroch, witam serdecznie i zapraszam na pierwsze w historii biurowej telewizji śniadaniowej relacje z podróży zagranicznych. Tak, owszem, 10 rano International, tym razem z Londynu, festiwal kulinarny Taste of London. Spędziłem tam upojne chwile i oczywiście wszystkie te chwile starałem się rejestrować, by i Państwo mogli zorientować się w tym, co w europejskich kulinariach najmodniejsze. Zapraszam na serię relacji londyńskich. Patrzcie, patrzcie! Pan mi dał na gorących kamieniach jakieś mięso.
Co to?
Jakieś mięso.
Na kamieniu.
Dostałem sam. Tak po prostu, pan mi dał. Jak twoje tilapia?
Bomba, ostra i fantastyczna.
Fantastyczna i ostra?
Jeszcze nie mam.
O! A! Czekaj, na gorących kamieniach mamy tutaj lekko ściętą wołowinkę. Zupełnie doznania nawiązujące bezpośrednio do mojego ulubionego sushi. Bardzo nieoczywiste. Dalekowschodnie, delikatne, znakomite. Proszę Państwa, londyński festiwal Taste of London 2007. Jak na tę chwilę wyłącznie mnie porywa i zachwyca.
They were really good. Okay, what do you want then?